Podstawą będzie stara, stare koło od taczki. Użyjemy patyka. Takiego oto proszę mocowania oraz spryskiwaczki. Lecimy, zapraszam na odcinek. Aby przez to, przez ten otwór móc przełożyć większy patyk niż e, tylko taki cienki, należy wybić to łożysko. Więc podkładamy sobie coś z, z dziurką większą o, niż ta część. Celuję w niego od dołu. Hop. O, proszę bardzo. Łożysko nam wyskoczyło. Uderzam w to łożysko <clears throat> raz w jedną stronę, raz w drugą, żeby je tak hop, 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 hop wybić. Żeby mi się nie, można też na krzyż, żeby mi się nie zablokowało. O, poszło. Proszę Was bardzo. Teraz pozostaje nam dopasowanie kija. Ja go obetnę gdzieś tutaj. Nie musi być za wysoki. I będzie to wkładane <clears throat> tutaj trochę. Wezmę siekierkę, troszkę zaostrzymy sobie ten, zaostrzymy, zwęzimy ten patyk. O, jest. To już wiemy, że dół będzie pasował. I tutaj na górę przyczepimy zwykłą końcówkę od podlewaczki. Przyczepimy ją w bardzo prosty sposób na, taki, na taką końcówkę. Trochę będę musiał o, zwęzić. Hop. Plan jest taki, będę musiał trochę zwęzić nasz kijek, żeby to weszło. O, widzicie, tutaj idealnie to wchodzi. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, bo mi się nie mieści. Musiałem tutaj jeszcze trochę nadpiłować, ale już teraz mi się pięknie trzyma i w ten sposób ją przymocowujemy. Może być, że przy podłączaniu kabla, kabla, Boże, przewodu z wodą, tutaj w tym miejscu <clears throat> będziecie musieli tutaj troszkę drewna wybrać, bo Wam się będzie blokować, ale to już zobaczycie, zależy, zależy tak naprawdę od, <clears throat> przepraszam, kształtu tego patyka. Ważne, żeby o, ta końcówka też się mogła kręcić luźno, żebyście mogli sobie strumień wody tej mgiełki ustawić. Wygląda to tak. Proszę bardzo, mega super profesjonalnie. <clears throat> I teraz wbijamy to, ten patyk w naszą podstawę. Trzyma się, jest bardzo stabilne.
Podpowiem Wam drobny patent, który ja będę musiał zrobić, ponieważ moje, moja opona, moje koło od ym, taczki puszcza powietrze. Nie będę kupował do tego projektu nowej dętki, no bo nie o to chodzi. A fajnie, żeby było gumowe, okrągłe, żeby dzieciaki biegając się nie kopnęły w coś twardego. W związku z czym prawdopodobnie, <clears throat> jeżeli powietrze będzie za, za szybko schodzić, za tydzień przywiozę piankę poliuretanową, wyjmę dętkę i tutaj tą dziurą wpsiknę, wstrzyknę piankę poliuretanową i dam jej zastygnąć. Będzie to trwałe i twarde i będzie dobrze działało. Dobra, zostawcie subskrypcję, widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!